Hej, z tej strony znowu Misiek i dzisiaj znowu wracamy do This War of Mine. Mamy dzień piąty. Zobaczymy, jak się znowu nasze historie potoczą. O, Malik może coś nadać, ona biegnie, a Malik pójdzie nadać. Dzisiaj jest piąty dzień, też Malik będzie musiał gotować. Będzie to ważne dla nas. W piwnicy pod stacją benzynową na ulicy Klonowej jest dużo paliwa. Komunikat radiowy. Ciekawe, jak potem armia na to zareaguje. Też może być ciekawe. No teraz jak może pójść? Rząd chce, żebyśmy cierpieli. Właśnie tu jest tak, że ten rząd nie jest jakoś zbytnio... Na rękę im nie idzie. Musi ugotować i potem pójdzie kopać. Mamy... Tutaj nie zrobię, czyli będę musiał zrobić 2, 4 gdzieś. Książki przepalić i deski. Przepalmy dwie deski, książki. Wolny pogarem. No. Dobra, jeszcze dwie deski. Wody pewnie zacznie brakować trochę. Ale Malik zaraz pójdzie jeszcze posłuchać, kopać i posłuchać i zobaczymy, jak to się sytuacja potoczy dalej. Fabularnie. Dobra, on nie gotuje. Dwa razy, czyli to tam starczy na dzisiaj. Bo trochę już problem jest z drewnem i w ogóle z tym, żeby czymś opalać. Idzie handlarz, to jest ten plus. Dobra, i Malik, że ty już skończyłeś, to możesz iść na razie kopać. Esma jak się tylko obudzi, to pójdzie do handlarza, coś pohandlujemy, zobaczymy, czy coś może nam dać ciekawego. Ziołowe lekarstwo będę chciał pewnie przepalić. Bo to dużo zawsze kosztowało. No, dzisiaj się zdaje długi dzień. Dobra, Esma tutaj, to teraz biegiem Esma na... Nie, Malik to idź kopać. Esma biegiem na dół. Zaraz tak pójdzie zjeść, ale najpierw handlarza trzeba obskoczyć. Zobaczymy, co tam będzie miał handlarz ciekawego dla nas. Ubijmy interes. Ciekawe. Najpierw zacznijmy handlować, potem pogadamy. Żarcie. Jeszcze więcej żarcia. Co mi dasz za żarcie? Co ja ci muszę dać za żarcie? Co bym ci dał? Bimberek. Cukier to tak średnio. Zioła. O, to mi się podoba. I wody bym trochę wziął chyba. Nie ma w ogóle materiału. To jest takie. Oj, to już jest za drogie. Elementy broni też. A filtry? Też filtry za drogie. Opał.
Coś jakbym jeszcze dorzucił? To za ziołowe lekarstwo. Dobra, to mi się podoba. Wytrych. No nie wiem, teraz tak ten wytrych. To i to bym wywalił. Wywaliłbym to ziołowe lekarstwo. Dobra, i to wrzucić. Dobra. Czy to jest tak sytuacja i nic więcej już nie wezmę. Cukier też nawet już nie. Dobra, zgoda. Da się jeszcze coś od ciebie zabrać. Za ziołowe lekarstwo, co byś mi dał? To byś mi dał? To byś mi dał? Nie chcę bimbru. To to. Fajek to nie chcę brać, bo oni wyjarają, więc to bez sensu. Dobra, to jeszcze elementy broni tak. Dorzucić mu coś, co może go uszczęśliwić. Ja bym chciał mu dorzucić. Łuska. A jakbym coś wywalił, wytrych na przykład. Moździerz. Dobra, fajki to się nie opłaca. Dobra, weźmy ten cukier, bo pewnie jeszcze się do cukrem trochę do... Dobra, i teraz chyba max co możemy mu dać. Dobra, i co ty powiesz jeszcze? Dziękuję, usłyszałem wasze ostrzeżenie o snajperze w parku. O, czyli coś działa. Chodziłem tamtędy codziennie, pewnie ocaliłaś mi życie. No i super. Ciekawe, czy coś będzie jakaś reakcja w bio. Dobra, to ty możesz już pójść. Już nam nie będziesz potrzebny. Dobra, idę, powodzenia. Niech ona biegnie zjeść. On niech idzie tu. Powoli. No niech też biegnie. Czas się liczy. Jeszcze tutaj, że jest dużo do szabru. Wytrych się tutaj opłaca. To plus. Aj, trochę roboty przed nami tutaj jeszcze znaleźć. No i teraz on niech pójdzie coś zjeść. Tutaj w końcu mamy dostęp do ogródka. Więcej przestrzeni na różne rzeczy. Kawa, o, kawa. Jak gdybym wiedział, to bym handlarza nie odpychał, bo jeszcze teraz kawa, to takie rzeczy się poznajduje. Aj, nie pomyślałem, za szybko się... Tak, ale mamy drewno, to jeszcze jest plus. Piłę by się fajnie było zrobić. Tam do woja pójść, na piłę zrobić.
Teraz się zastanawiam. Wow, ile to jest fajnych rzeczy. Dobra, on niech idzie słuchać, może coś mi się uda z... Dobra. Ona na razie niech nie idzie kopać, on to otworzy tędy, żebyśmy mogli wybiegać. Tam wyskakiwać. A niech otworzy to wytrychem. Trudno. Jeżeli zmarnujemy wytrych trochę. No uważa, uważa przecież na tą nogę. Siekiera. Oh my god, opłacało się. Czyli będzie zima na pewno. Jak jest siekiera, to zima będzie na milion procent. Żeby zrobić piłę, co muszę zrobić, żeby zrobić piłę? Nie mogę teraz zrobić piły, czyli musiałbym zaupgrade'ować. Nie mam desek tyle. A rozwal trochę to. No tak, to paliwo, czy tam te zasoby z tej stacji byśmy ukradli. Dobra, i teraz na górę biegiem. Dzisiaj to się tak już nie uda. O, dostępny nowy komunikat radiowy. Rebelianci i żołnierze toczą zaciekłe boje na terenie całego miasta. Niektóre obszary zostały całkowicie odcięte, a na innych prowadzone są zacięte walki. O, wszystko wskazuje na to, że w nadchodzących dniach konflikt między wojskiem a separatystami przybierze na sile. Dziękuję za ostrzeżenie o snajperze w parku. Wolę nie myśleć, co mogłoby się stać, gdyby nie wy. I jednak ludzie mówią. Dziękują i w ogóle, więc słuszna sprawa. On niech teraz idzie kimę. Mamy filtr, jeszcze filtr mogłem zamontować, ale już nie zdążę raczej. I co mi jest potrzebne, żeby piłę stworzyć, to jest pytanie. I kominek muszę zrobić, bo pewnie będzie zima. Teraz już jest chłodno. Do piły mi jest jeden drobiazg, naprawdę. Jeden śmieszny drobiazg mi zabrakło. No nie, to jest niepoważne. On ogarnie to w godzinę.
Pół godzinki. Dobra. No to kończymy już ten piąty dzień. No i teraz gdzie ja mogę iść? Ważne informacje do przekazania. Materiały dużo. Do tego parku może poszli. No chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. No, to idziemy. Chyba nic nie będę brał. Tutaj wszystko już wyzbierane. Najgorzej, że trzeba będzie koło tego snajpera przejść chyba. Chyba że on zmienił pozycję. Chyba że teraz ją szabrować. Ona już tam zmieniła, ona tam żyje, ona ją scena, on już nie strzela. I przestał strzelać, czyli mu się nie opłacało. Tu jest dużo rzeczy, ale nie mam łomu. A jakoś wyjść z tej strony. Niedobrze. Przydałby się jakiś łom czy coś, ale zapomniałem o tym, że go nie mam. Ale jest... A, tutaj jest tyle rzeczy jeszcze było. Czyli muszę tu przyjść jeszcze z łomem. I piła jest mi do zrobienia to tam za stację i jeszcze łom tutaj. Dobra, czyli nie jest źle. Mamy ogarnięte w połowie plany na najbliższe dni, więc nie jest źle. Dzień szósty. Zobaczymy, jak ten się potoczy. Esma nie znalazła żadnych informacji. Dobra. No to tak, ona biegnie spać. On idzie słuchać. No, chyba to jest jedyne co może zrobić. Jak się Esma wyśpi, to ogarniemy tutaj te wszystkie rzeczy. Łom zrobić, piłę. Więc szybko to leci jakoś.
Ciekawe, czy nowe informacje jakieś doszły. Pewnie nie, bo nic nie przynieśliśmy w ostatnich dniach, więc będzie cisza, spokój. Drewno mogę zrobić, ale drobiazgów to nie zrobię sam. Cisza na wszystkich kanałach. Nic ciekawego się nie wydarzyło. Ty to śpi, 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 śpi. Nigdy się nie potrafiłem do tego przyzwyczaić. Możesz coś tu porobić? No tak niezbyt, bo już wszystko Chyba, że tą siekierą coś pomajtać. Próbować. Ale na razie oprócz tej jednej śmierci nie jest aż tak bardzo źle, więc nie ma co narzekać. Ciekawe, że dzisiaj już pewnie raczej nikt nie przyjdzie, więc będziemy sobie spokojnie czekać na to, aż Esma ogarnie się obudzi. Dobra. Ona się ogarnęła, to biegniemy teraz na dół. Ogarnąć na pewno piłę i łom. Łom będzie nawet tutaj na dole potrzebny, więc to się przyda. Dobra, piła pierwsza rzecz. Czyli dobrze, że kupiłem te elementy broni, bo bym nie miał, więc główka pracuje. Nie pamięta gry, ale się wie, że trzeba zrobić. Żarcie na szczęście mamy, więc w jakimś stopniu przeżyjemy. I jeszcze łom. Drobiazgów to idzie niemiłosiernie dużo. Tutaj też kominek gdzieś trzeba będzie zrobić. W ogóle wszystko trzeba będzie ogarnąć. Bo jest braki niezłe w zaopatrzeniu. O, jak już podziabałeś, to możesz teraz ogarnąć. Dobra, kominek. Ogarnąć teraz kominek. Dobra, i kominek mogę tam na górze gdzieś go zrobić. A na tym piętrze. O! Super. Więcej rzeczy, co będzie się mógł Malik ogarniać. Dobra, to nie, to ty idź kopać. A Malik buduje.
Powiem szczerze, nawet ten save zaczyna coraz lepiej wyglądać. Myślałem na początku, że będzie źle, ale po tej pierwszej śmierci, co tam była moim błędem i też taką głupotą, pomyślałem, że się uda coś tam szczytować, ale teraz jest lepiej. Gospodarka naszego miasta, tego bloku wychodzi na plus, więc jest dobrze. Malik tam ładnie buduje na górze. Esma zaraz się zmęczy, więc będzie musiała biec Kimę. No i na razie nie będziemy rzucać opału, ale najgorzej jest to, że on nie może zejść. To jest takie bolące aż. Ona będzie musiała wszystko ogarniać, to jest takie... No... Dobra, koniec dnia. I teraz stacja paliw, czy na stację paliw bym poszedł? Wziąłbym łom i siekierę dla bezpieczeństwa. Dobra, idziemy łom i siekierę. W razie czego jak trzeba będzie coś walczyć czy coś, to może być już piła przypięta, czy ratowana. Bo jako, że daliśmy informację o tym paliwie, to i możemy już być sami na przykład, to też mogło być. Ktoś na dole siedzi. Tu jest żołnierz. A na dole? Szczury, powiedzcie, że to szczury. Dobra. Aha. Nie podoba mi się jedynie to, że będę musiał dużo hałasu zrobić. Teraz bym zrobił jak najszybciej. To rozwalić. Miejmy nadzieję, że nie usłyszy. No, diamencik tam nie jest na bogatości. Ale tu już jest bogaci, bogaci, no. Na podłodze leży list. Drogi bracie, zebrałem trochę paliwa na zimę. Wygląda na to, że nie będzie mi jednak potrzebne, więc mam nadzieję, że tobie się przyda. Powiedz Amelce, że wujek ją kocha. Żegnaj. Czy to jest nawiązanie do pierwszego DLC? Przecież pierwsze DLC to jest Amelka. Teraz mnie zszokowali twórcy This War of Mine. Naprawdę to mi będzie mniej potrzebne, to będzie mniej potrzebne. To weźmy to. Teraz jak ja mam przejść tu? Ten żołnierz mnie nie zobaczył.
Już mnie zobaczył, ale no muszę jakoś to dać, te informacje tu. Dobra, może sobie gdzieś pójdzie. To jest uznane, że mnie nie widzi już, więc... A tędy można uciec? Można tędy uciec. Może wreszcie się coś uda stąd szabrować lepszego. W tej ciężarówce coś. Oj, leki, żarcie, to... Deska jedna, tu mi to, ten, to... Deski to najwyżej w domu podziabię. Leki, opatrunek, żarcie, co tu jeszcze rzuciłem? To... Dobra. I tu jeszcze tę informację. Uszkodzona ciężarówka wojskowa. Musiała w coś uderzyć, jest w niej pełno skrzyni, które są, sądzę po oznaczeniach, zawierają wojskowe racje żywnościowe i zaopatrzenia medyczne. Jest ciężarówka. W środku ma tyle zapasów, że wystarczy dla wielu głodujących lub chorych ludzi. A my teraz będziemy zmykać i ja będę chyba kończył ten odcinek, więc widzowie, dzięki za to, że byliście, za to, że tam komentujecie. O! Przemyślenia Esmy. Ciężarówka pełna zapasów, których tak bardzo potrzebujemy. Jeśli Malik rozprzestrzeni jej położenie, pomoże wielu ludziom przetrwać. Przekaż informację Malikowi. Bardzo ważna informacja. Według mnie powinni ludzie sobie pomagać podczas wojny, więc... A tak to. Dzięki za następny odcinek, że obejrzeliście i czekamy na następną serię, jak się sytuacja potoczy. Z tej strony jak zwykle Misiek, pa!